Ja jestem Sebastian, <laughs> mam 1,85 m wzrostu, ważę 75 kg, rozmiar buta 43-44. Zajmuję się na co dzień, to już nie, teraz nie zajmuję, bo jest pandemia, ale na co dzień byłem selekcjonerem w klubie na Mazowieckiej. Zajmowałem się też modelingiem, biłem się zawodowo w kickboxingu i dodatkowo robiłem jako host gdzieś tam na zleceniach w agencjach.
A ile masz wzrostu?
1,85 m.
Co to był za klub w ogóle? Bo też niedaleko tutaj mamy redakcję tego klubu. Co to był za klub?
To był klub Enklawa. To na pewno każdy z dojrzalszych widzów, którzy byli gdzieś tam w Warszawie, na pewno go kojarzą. Mega dobrze wspominam Enklawę, mega fajni ludzie, mega fajne szefostwo i super przygoda. Nie dało się zapomnieć, no bo jednak to jest nocne życie, tam jest wszystko. Ludzie, <laughs> którzy byli ludźmi na co dzień, zamieniają się w zombie i zwierzęta. Ale naprawdę super, jakby cała Mazowiecka tętni energią, a jako klub Enklawa bardzo fajny, bo prestiżowy, elegancki i z klasą.
Chciałbyś wrócić do tej pracy, czy co będziesz robił?
Czy chciałem wrócić do pracy jako selekcjoner? Kurczę, tak, chciałbym wrócić, ale jak jestem singlem, to wtedy, znaczy tylko i wyłącznie pod względem, że będę singlem, ponieważ w związku to nie wychodzi, bo nie macie wtedy od środy do soboty, od godziny 20 do godziny 3. Ja jestem bardzo młodym człowiekiem, pewnie też będę miał młodą kobietę i to totalnie nie współgra ze sobą, ponieważ jeżeli chcesz jakkolwiek jakby współgrać życie z drugą osobą, no to musisz odpuścić takie życie nocne, ponieważ od 20 godziny do 3:00 ciebie nie ma, a wtedy są właśnie najlepsze imprezy, spotkania ze znajomymi, wyjścia ze znajomymi, albo nawet jakiekolwiek kolacje, albo randki z tą osobą. Siemanko, z tej strony Sebastian Tokarski z Hotelu Paradise edycji trzeciej. Jeżeli wam się spodobał ten wywiad, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie kanał przeambitni.pl.